I witamy pierwszego gościa dzisiaj, rozbudzonego już na tę okoliczność, Marcina Roszkowskiego, prezesa Instytutu Jagiellońskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy o poranku. Od razu sięgamy e, pamięcią, ale też cytatami do Forum Ekonomicznego w Davos.
No właśnie, Howard Lutnick, czyli sekretarz handlu Stanów Zjednoczonych, obwieścił tam, nie mniej, ni więcej, tylko że i to obwieścił, nie to, że tam jakoś dyskutował, tylko obwieścił, że globalizacja się skończyła, globalizm zawiódł, państwa mają mieć, mieć granice, suwerenność zaczyna się od granic, właśnie dokładnie cytat, narody muszą kontrolować swój przemysł, energię i medycynę, mora, korzystanie z tańszej siły roboczej w innych rejonach świata zabija innowacyjność, ten eksperyment się nie powiódł, no z tym, że Unia Europejska ma dokładnie odwrotny pomysł, no bo właśnie podpisała umowę z Mercosur, czyli no powiększa tę strefę globalizacji, a dzisiaj ma podpisać umowę z Indiami. Tam drobny miliard ponad yy, yy, mieszka. A później z Meksykiem.
Co pan na to, <laughs> panie prezesie?
Znaczy tam mie- mieszka miliard ludzi, nie miliard y, żadnych walut. No chyba oczywista oczywistość. My to tak czuliśmy i wiedzieliśmy od wielu, wielu, wielu lat, że coś jest nie tak z tą globalizacją.
No właśnie, myśmy w Polsce chyba już o tym wiedzieli, przynajmniej w tych środowiskach konserwatywnych, tylko liberałowie mocno mówili o takiej globalizacji bardzo długo i nie zwracali uwagi na to, skąd jest kapitał.
Bo na końcu... Tak, szczególnie, szczególnie był to taki paradygmat. Myślę, że trochę pandemia tutaj pomogła w takim powszechnym pokazaniu, gdzie jesteśmy, bo jesteśmy w sytuacji, kiedy w taki państwa zachowują się wsobnie w momencie, kiedy zagrożone są ich żywotne interesy, no i, i ich obywatele zawsze będą, obywatele państw trzecich zawsze będą mieli gorzej w takiej sytuacji, na przykład jak, jak mieliśmy z, ze szczepionkami.
Mhm.
Ale coś mi przerywa chyba.
Jeżeli spojrzymy, właśnie, tu są przykłady umów handlowych, o których powiedział Adrian, no i ta najbardziej słynna ostatnimi czasy, głośna, przeciwko której protestują rolnicy, to Mercosur, umowa o wolnym handlu z krajami Ameryki Łacińskiej.
No i pytanie, bo to główna bolączka rolników teraz. Po cośmy tyle lat przystosowywali nasze rolnictwo, nasze produkty, zwierzęta chipowali i tak dalej, znakowali tak jak chce Unia do tych naszych regulacji unijnych, kiedy teraz przyjadą produkty stamtąd i nie będą spełniały żadnych norm. Pytanie można powtórzyć i w wypadku Indii, i w wypadku Meksyku, i każdego innego kraju, który będzie wymieniał z nami się handlowo, no ale nie będzie spełniał unijnych norm.
Nie, to jest kompletnie bez sensu, bo ten gorset powoduje, gorset nałożony na rolnictwo powoduje, że rolnictwo nie jest w stanie produkować więcej, bo zawsze są jakieś kwoty, a to mleczne, a to inne, a to cukrowe. To jest taki system ograniczający po to, żeby centralnie móc zarządzić sektorem gospodarki, który jest istotny w sytuacjach krytycznych, a akurat Mercosur wygląda na to, czy ta, po, ta umowa wygląda na to, i chyba nawet Niemcy się nie kryją z tym, żeby wesprzeć eksport niemiecki. No i to całe to ćwiczenie jest...
Friedrich Merz mówi pomimo wszelkich głosowań, najpierw o skierowanie do T S U E tej umowy, potem odwołanie Urszuli von der Leyen w związku z Mercosurem także. Friedrich Merz mówi, umowa będzie, a te wszystkie problemy napotkane na drodze są niepotrzebne.
Ale to my jako Polska, Francuzi jako Francuzi i jeszcze parę innych państw są tymi właśnie problemami. Myślę, że tego typu ruchy są bardzo mocno antyunijne, no bo oczywiście Niemcy mogą różną w pojedynczych przypadkach siłę wywrzeć i przyłożyć siłę i wymusić coś na całej reszcie, ale na końcu to się to, to będzie bardzo mocno osłabiało integrację europejską, bo każde kolejne społeczeństwo będzie dostarcza, dostawało argumentów za tym, że coś tu jest nie tak.
No to
Tutaj Mercosur po prostu wyrzuca, wyrzuca część europejskiego sektora rolniczego, do, tak naprawdę ogranicza go bardzo mocno w zamian za wsparcie niemieckiego eksportu. No, nie jest to, to fair dla całej, z punktu widzenia całej Unii.
za to wczoraj obchody rocznicy Powstania Styczniowego w Wilnie. Tam spotkali się prezydenci Litwy, Polski i Ukrainy. I prezydent Litwy zaproponował utworzenie strefy wolnego handlu z Polską. A o co chodzi?
No, chyba nie do końca jest to możliwe w obecnym systemie prawnym.
I wewnątrz Unii jednak.
Natomiast i wewnątrz Unii, więc
No właśnie, to, to, co to znaczy taka propozycja? Bo, bo padła.
szczerze mówiąc nie wiem, ale natomiast nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jest taki element, taki, taka propozycja, żeby Unię dwóch prędkości, czy te państwa, które mają wchodzić do Unii Europejskiej, już dostawały jakieś elementy polityk unijnych, w tym wolny handel. To może jest tak, że można znowu wrócić do, do bycia kandydatem na członka Unii Europejskiej, żeby, żeby w tej strefie się znaleźć, a nie mieć tych wszystkich innych ograniczeń. No, myślę, że to są elementy po prostu bardzo mocno rozbijające Unię. Tego typu wymuszanie na wszystkich członkach takich decyzji jak Mercosur i inne.
To, to jakie jest pole decyzji To jakie jest pole decyzji Polski, naszego kraju? Bo tu mamy dwie zupełnie różne tendencje na świecie. Jedna rozwijania globalizacji, do czego prą Niemcy, i odwrotna ze strony Stanów Zjednoczonych. To...
A myślę, że tutaj nie ma rozwijania tendencji globalistycznych, bo same Chiny, które były tym ośrodkiem globalizacji taniej siły roboczej, chyba już nie do końca to, to czują i zachowują się wielokrotnie egoistycznie. Myślę, że te, tego typu umowy jak Mercosur po prostu egoistycznie, punktowo rozwiązują jakiś, nie wiem, problem jednego z...
Wspomagają interesy Niemiec. A jeszcze na zakończenie dopytam o...
Dokładnie. Ale to nie jest zmiana, to nie jest zmiana trendu. No po prostu to nie, to nie jest zmiana trendu, tylko to jest zachowanie się wbrew trendowi na z pobudek egoistycznych, a cała reszta za to zapłaci.
No to akurat nie jest zmiana trendu, to prawda. Mhm. A gdzie jest nasz interes Polski? Tam były także rozmowy pokojowe, ale były także rozmowy o odbudowie Ukrainy. Dlaczego my nie jesteśmy tutaj liderem, kiedy tak dużo pomogliśmy i finansowo, i po prostu otwierając domy, i teraz nie ma nas przy tym stole tak naprawdę.
No znowu jakieś koncerty mocarstw są grane. To jest pewna konsekwencja zachwiania i tych tendencji globalistycznych w gospodarce, ale też przebudowy akcentów, które widać administracja amerykańska wprowadza. Prezydent Stanów Zjednoczonych, no, na, nawet wprowadzając doktrynę Monroe w, na swojej półkuli, e, zmienia po prostu układ sił, zmienia sposób podejmowania decyzji, zmienia sposób e, rywalizacji z Chinami i Rosją. Akurat tutaj, jeżeli chodzi o Rosję, chyba jest to w naszym interesie, tak powiem przewrotnie.
Mhm.
Doktor Marcin Roszkowski, prezes Instytutu Jagiellońskiego, ekonomista, rzecz jasna. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dobrego dnia.